Cześć, z tej strony Pogodny. Witajcie na kanale Marzenia Pogodne, gdzie pokazuję, jak realizuję swoje marzenia, by zainspirować Was do realizacji własnych marzeń. Kto nie subskrybuje, nie ogląda, to może nie wie, że ostatnim moim marzeniem, które spełniłem 2 tygodnie temu, był bieg maraton w Larnace. I ostatnie filmiki są pod palemkami, plus 20, a teraz jesteśmy na Pomorzu, poszedłem sobie na spacer do lasu, mamy minus 2, śnieg i też jest super. Mam nawet taką czapeczkę do klimatu. Słuchajcie, bo osoby, które mnie oglądają, mnie znają, zadają mi pytania, co teraz? Już zrobiłeś marzenie, czy to będzie koniec kanału? Są prośby, żebym nie kończył, bo się okazało, powiem wam, że coś, co jest dla mnie wielkim zaskoczeniem i wielką odpowiedzialnością, inspiruje ludzi, się okazało. I myślałem, że nagrywam te filmiki i no, pokazuję, jak realizuję swoje marzenia i nie miałem takiego, wiecie, odpowiedzi, że rzeczywiście komuś to pomaga. No i dwie osoby, które dobrze znam, powiedziały, że naprawdę dla nich te filmiki, które robię, są ważne i zrobiło mi się niezmiernie miło. I pomyślałem sobie, że jak tutaj jest 48 subskrybentów, to może większość z nich też ogląda po to, żeby się zainspirować, więc czuję odpowiedzialność i nie mogę was, moi kochani, zostawić tak teraz po jednym marzeniu i będę realizował kolejne marzenia. I powiem wam, że tak wstępnie, delikatnie myślę o tym, żeby po pierwsze schudnąć, tak? Jak wiem, że to dziwnie zabrzmi, najpierw przebiegłem maraton, a teraz chcę schudnąć. No tak, bo maraton był mi potrzebny po to, z różnych powodów, żeby mieć coś namacalnego, coś, nad czym mam kontrolę, wychodzę, robię bieg i nie muszę, mam tylko godzinę, tak? Godzinę poświęcam na sam, tam jakiś czas poświęcam na trening, a to odchudzanie już będzie wymagało ode mnie takiego, można powiedzieć, całodobowej kontroli swojej osoby, swoich poczynań, snu, więc to wymaga tak naprawdę większego zaangażowania i spokojnie teraz mi się wydaje, może spokojnie, zaraz o tym powiem, czy spokojnie mogę się do tego zabrać. <clears throat> I drugą rzecz, którą miałem od dawien, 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 dawna i może się do tego przymierzę, to znaczy chcę się do tego przymierzyć, ale myślę, że to będzie bardzo, bardzo długi proces, żeby zrealizować marzenie i znowuż sportowe.
Złamać 40 minut na dychę. <coughs> Aż się zakrztusiłem sam. Mój plan jest taki, żeby w tym nadchodzącym roku powalczyć 45-44 minuty, spróbować jakoś wyrzeźbić. A co będzie dalej, zobaczymy. No i to, żeby przebiec tą dyszkę jak najszybciej, no to musi być masa też zmniejszona. No ja zakładam, powiem wam, że teraz po tym maratonie trochę się podbiłem, nie wiem, apetyt, brak jakiejś kontroli. No i pojawiło się na liczniku 120 kg, więc tak myślę, że trzeba zrzucić co najmniej 20, żeby myśleć o tym, żeby ten bieg na dychę się udał. Jak będzie, zobaczymy. I z tym spokojem. Spokój, no, <laughs> to nie jest moja najmocniejsza strona w moim życiu. Ja gdzieś tam nakręciłem filmik Nadciąga fala zmian i powiem wam, że te fale właśnie nadeszły. To było takie uderzenie fal po powrocie już już przed nadchodziła ta fala, ale teraz się nałożyło kilka fal na siebie. No powiem wam tak, że jak tylko wylądowałem z Larnaki, to zabierałem się za taki projekt w pracy, który robiłem go, musiałem, przepraszam, pilnie skończyć i skończyłem go wczoraj, został wysłany, bo bramki się zamykały 15:59, 59 i zdążyliśmy, więc teraz mam jak gdyby spokój, ale to już naprawdę dużo sił i czasu mnie kosztowało. No i teraz nadchodzą takie wydarzenia rodzinno-osobiste, które no, będą rzutować na przyszły rok. Jedną z tych spraw, która nadciąga na przełomie stycznia i lutego, mogę się Wam, drodzy widzowie, pochwalić. Spodziewamy się córeczki, więc ten przyszły rok, początek roku też będzie no, taki na wysokich obrotach, wydaje mi się. I teraz musicie mnie zrozumieć, jak będę podchodził do tych swoich zadań, że pięknie się śnieg rozpadał, że to wszystko będzie rzutować na te przygotowania, rzeczy, które będę robił, ale nie chcę porzucić swoich marzeń i was, <laughs> że chcę w jakiś sposób dążyć do tego, żeby zrzucić kilogramy i biegać dychy coraz szybciej. I wydaje mi się, że to jest optymalne połączenie do tego, żeby mieć jakiś wynik w przyszłym roku. Te treningi na dychę mogą być krótsze, bardziej intensywne. Postaram się je robić, no jeszcze właśnie nie wiem, <laughs> jak będę robił, to wszystko się okaże w praniu. A tak jak Wam mówiłem gdzieś tam w filmiku, kiedy życie rzuca wyzwania, o tym jak byłem synem w szpitalu, że ważnym jest mieć marzenie i wiedzieć, że się do niego dąży i nawet takie kroczki drobne, drobne odsuwać może realizację samego marzenia w czasie, ale mieć gdzieś tam widok do tego, żeby dążyć, jest też cholernie, cholernie ważny. Ja powiem Wam o tym, że teraz niesamowicie się czuję po tym biegu maratońskim, po tym, że zrealizowałem swoje marzenie pomimo wielu przeciwności. Ci, którzy śledzą mój kanał, moje poczynania, wiedzą o tym, że to nie była droga usłana różami, tylko musiałem się naprawdę z wieloma przeciwnościami, wyzwaniami zmagać. No i tak myślę, że u mnie nie będzie tak idealnie landrynkowo, że jednorożce będą biegać gdzieś tam na widnokręgu, tylko zawsze będzie jakiś chaos, problemy i trzeba będzie po prostu się w tym odnaleźć i w jakiś sposób próbować zrealizować swoje marzenia. Ja też mam jeszcze więcej marzeń takich osobistych, rodzinnych, o których może na razie jeszcze Wam nie będę mówił. Zobaczymy, jak one się będą realizować. Ale chcę Wam pokazać właśnie w nadchodzącym filmikach, bo mamy początek roku, nie chcę mówić od początku roku, ale już to teraz powoli zacząć coś zmieniać, żeby wdrażać ten system ze zmianą swoich nawyków, swojego życia i to, żeby zacząć biegać. Jak widzicie, mamy śnieg za sobą na drogach. Ja poczekam jeszcze może do niedzieli, żeby wyjść pobiegać. Powiem Wam, że mam takie niezbyt miłe wspomnienia, kiedy się przewróciłem, czy też rozjechałem na lodzie śniegu i to nie jest wcale przyjemne. Muszę też uruchomić swoją bieżnię. A tak jak Wam powiedziałem o tym, że spodziewamy się córeczki, to tam, gdzie była bieżnia, tam z początkowych filmików moich marzeń pogodnych, biegałem w pokoju, no to teraz jest wielkie przemeblowanie, bieżnia została zniesiona do garażu, ale tam nie ma miejsca, żeby tą bieżnię ustawić, <laughs> więc robią się takie przeciwności, które muszę pokonać. Może znajdę jakiś tam, wygospodaruję miejsce na tą bieżnię, ale czeka mnie bieganie na świeżym powietrzu i powiem Wam, że nie mogę się tak naprawdę doczekać. Jakieś jedno ciśnienie po tym projekcie zeszło ze mnie. Mam taki już jak gdyby zwolnioną blokadę i mogę sobie teraz pobiegać. Przede mną szereg różnych wyzwań, w tym roku, także nie wiemy rodzinnie, jak to wszystko poukładać, jak to będzie. Także oglądajcie mój kanał, subskrybujcie, sami się przekonajcie, co uda mi się zrobić i dziękuję Wam wszystkim, którzy są na tym kanale, którzy wspierają mnie tymi subskrypcjami, bo powiem Wam, że to na mnie też napędza do jakiegoś działania i do tego, by no, nie landrynkową drogę do realizacji swoich marzeń pokazywać, by pokazać Wam, że no, nie jest w większości słodko i chodzi o to, żeby się nie poddawać. Wam życzę pogody, kto chce zimowej, kto chce wiosennej, bo nie może się doczekać, ale ogólnie bądźmy uśmiechnięci i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Trzymajcie się.